17. Zaduszki Jazzowe odbędą się wyłącznie w formule online z uwagi na epidemię koronawirusa. Transmisję z koncertu grupy Kuba Kowalski Kwartet znajdziecie w tkn24.pl oraz na fanpage'u Miejsko-Gminnego Domu Kultury z Końskich. Początek już w niedzielę o godzinie 17.
15 listopada przeprowadzimy koncert na żywo tutaj z Domu Kultury z Egipcjanki. Początkowo w planach mieliśmy, żeby w tym koncercie uczestniczyło 25% publiczności, bo takie były możliwości. Natomiast teraz w ogóle bez udziału publiczności możemy takie koncerty przeprowadzić. Tak więc zapraszam Państwa już dzisiaj do sieci, na strony między innymi Państwa portalu TKN24 i na stronę facebookową Miejsko-Gminnego Domu Kultury w Końskich.
Wiemy już, że do Końskich na 17. Zaduszki Jazzowe przyjedzie grupa Kuba Kowalski Kwartet. To formacja jazzowa, która powstała jesienią 2017 roku. Grupę tworzą młodzi, lecz niezwykle zdolni, pełni energii muzycy, laureaci ogólnopolskich i międzynarodowych konkursów, a przede wszystkim studenci najlepszych uczelni muzycznych w Polsce, gdzie kształcą się pod okiem wybitnych pedagogów, takich jak na przykład Włodzimierz Pawlik, laureat Nagrody Grammy. W swoim repertuarze oprócz własnych kompozycji chętnie sięgają również do światowych standardów muzyki jazzowej i rozrywkowej, takich twórców jak na przykład Miles Davis czy Charlie Parker. Utwory te w nowych jazzowych aranżacjach wykonane przez młodych, pełnych energii artystów sprawią, że koncert tej formacji pozostanie w Państwa pamięci na długo. Zespół tworzą Kuba Kowalski, trąbka i flugelhorn, Anna Pawłowska, kontrabas, gitara basowa, Przemysław Stefańczyk, fortepian, Tomasz Dąbrowski, perkusja, gościnnie zagra Mikołaj Tarczyński na gitarze. Zaduszki Jazzowe, czyli Markowe Granie, to koncert, który przez wiele lat organizowany był w klubie osiedlowym KSM-ek. Wraz z przejściem z tamtej jednostki kultury do MGDK Końskie dyrektora Piotra Salaty przeniesiono i miejsce organizowania zaduszek jazzowych. Jak nazwa wskazuje, koncert poświęcony jest zmarłemu przedwcześnie, 17 lat temu, znanemu koneckiemu muzykowi Markowi Cieślakowi.